Dzień dobry moi kochani. Dzisiaj odcinek na kwotę czterdzieści złotych i wielka radość, bo pojawiła się ta mała krzyżówka u mnie. Nareszcie, dawno jej nie było. Wtedy jak szukałam, to nigdzie, nigdzie, nigdzie nie było. A teraz mam pod nosem, także super. Mega Paradiso. No to właściwie dzisiaj przeważają żółte zdrapki, teraz patrzę. Mega Paradiso wow, szczęśliwe linie, mała krzyżóweczka i dwie malutkie. Taki miks dzisiaj sobie stworzyłam, wymyśliłam. Szybkie pięćdziesiąt numer siedemdziesiąt dziewięć i szukam trzech takich samych kwot. O, pierwsza ładna kwota, druga też ładna. O, dwa razy pięćdziesiąt tysięcy, ale by było. Cztery, cztery, pierwszy raz pięćdziesiąt, drugi raz pięćdziesiąt i drugi raz sto. W bonusie szukam pięćdziesiątki, a mam diament. No to super, trzynastka, numer osiemdziesiąt osiem. I tutaj tylko trzynastki potrzeba mi do szczęścia. Jest pięćdziesiąt trzy, trzydzieści sześć, czterdzieści pięć, jedenaście i trzynastki nie ma. No dobra, no to teraz te maluchy. Krzyżówka numer sto. I będzie się chyba pojawiała często, bo ją bardzo lubię, a długo jej nie było. Literki S więcej nie ma. Następna to I. I, I. Dobra, następna literka to Y. Hmm, jeszcze tu. U. Tylko to jedno U chyba, z tego co widzę. Na razie. W. D. D. Kolejna to B.
Bieda właśnie, żeby to nie była bieda z tym dzisiejszym odcinkiem. K. Jest K tutaj, tu, tu, tu. Następna to Z. Tu, tutaj Z. Teraz literka T. No dobra, dalej litera C. Jest tu. F, Rafa, N. Żadnego wyrazu jeszcze nie mam. Literka E. O właśnie, daję debet. Pierwszy już wyskoczył. Następna to M. M, M. I co? I to wszystko? No dobra. G. G i G. Przedostatnia to L. Ale słaby egzemplarz mi tu pani podała. Litera P. No więcej nie widzę. R, A i O blokują. Pusto, ale chociaż miałam przyjemność podrapania. <laughs> Kolejna to szczęśliwe linie z numerem czwartym. I szukam podkowa i korona.
Tu jest podkowa, korony nie widzę. Następne to biedronka i truskawka. Jest truskawka, tu biedronki. Następne to diament i krab. Jest krab, są diamenty. Tu krabik. Śliwka i serce. Serce, śliwka, śliwka. Wiśnie i dzwonek. Tu są wisienki. Nie widzę dzwonka. Księżyc i gwiazda. Księżyc z gwiazdą. Tu gwiazda. Sakwa i trefl. Tu trefl. Jabłuszko, cytryna. Garnek i pik. O, pik daje linię. Garnek i pik. Tu jest garnek. Kolejne to kwiatek i arbuzik. Kwiatek z arbuzem i kwiatek. Ostatnie dwa. Pomarańcza i winogrono. Jest jedna linia, trzy złote, ale fajnie. Jeden z maluchów nie trafi do kosza. No to teraz te większe. Wow, zdrapka z numerem szesnastym. I tu poszukam sobie dwadzieścia pięć, jedenaście, pięćdziesiąt siedem, czterdzieści sześć i pięćdziesiąt pięć i napisu wow. A ja mam dwadzieścia jeden, dwanaście, osiemnaście, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści siedem, szesnaście, dwadzieścia trzy i trzydzieści dwa, trzydzieści pięć, dwadzieścia siedem, dziewiętnaście i czterdzieści trzy. Ostatni rząd pięćdziesiąt trzy, czterdzieści jeden, dwadzieścia dwa, trzydzieści dziewięć i czterdzieści cztery.
No. Tak wygląda powrót szczęścia. Z czterdziestu złotych ja mam na razie trzy, ale jeszcze są mega linie z numerem piętnastym. E, Mega Paradiso, Boże, co ja mówię. Mega Paradiso. Numer piętnasty, ostatni z paczki i ja szukam palmy. Palma, palma. Zmiana drapaka, bo ten tutaj coś nie chce. Następne, następne, czy gdzieś jeszcze palma występuje? Występuje na dole. Piórko, piórko, piórko tu i piórka tu. I jeszcze tu na dole. Następny symbol to wyspa. Wyspa. Jeszcze gdzieś, tak, jest jeszcze tu wyspa. I na dole już nie ma wyspy. Następny symbol to kiwi. Kiwi jest tu. Tu kiwi. I na dole nie ma. Teraz naczosy. Tu są. Tylko raz. Kotwica. Kotwica tu. I tak wygląda na to, że tylko jedna. Następnie awokado. Awokado jest tutaj. Następny symbol to rozgwiazda. Jest na górze, jest tu. I rozgwiazda tu. Następne lornetka. Lornetka.
Tu. Tu są te patrzałki. E, sombrero. Tu. Gdzie jeszcze sombrero? Tu. Dobra. Drugi rząd symboli to kokos. Kokos, kokos. Kokos. I nie widzę więcej kokosu. Lody. Lody są. Tutaj lody. I więcej nie widać. Liść. Tu liść. Liść i liść. I już na dole liści nie ma. Tacos. Tu jeszcze była wyspa. O. Takosy. Tu jest tylko raz. Iguana. Iguana. Tu jest, tu jest, tu jest. Iguana. Do kaktusa dajcie. Dobra, wszystko. Następny symbol to pomidor. Tu jest pomidor. Tu pomidor. I na dole pomidor. Następne to mango. Mango. Tu mango. Ośmiornica. Ośmiornica jest na dole jedna. Kończą się symbole. Meduza. Meduza.
Jeszcze gdzieś meduza. Nie ma. Ostatni symbol to klapki. Klapki, klapki. Ale klapki mi tu nic nie dadzą raczej. Klapki tu i klapki tu. Ale linie są poblokowane. Tutaj właśnie ten kaczor blokuje główną. Nie ma ukośnej, nie ma pionowej, nie ma poziomej, nie widzę. A więc kontrolne są różne. No to na wkład czterdzieści złotych ja mam trzy. Świetny wynik, po prostu świetny. Powolutku te zdrapki się budzą, ale to jest bardzo wolno. Albo one zapadają w sen zimowy, tak jak Iwonka pisała. <laughs> Albo nie wiem, o co chodzi. Coś tam wpada, nie jest na zero, ale co to jest? Co ja mam zrobić z tym trzy złote? <laughs> Nową krzyżówkę po, tą malutką sobie ewentualnie zabrać i spróbować pomnożyć. Mam nadzieję, że Wam się chociaż ten zestaw zdrapek podobał. Odcinek również. Ja Was zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie mocno kciuki, żeby wróciły takie lepsze wygrane. Do usłyszenia. Miłego dnia. Pa, pa!